Prąd jest drogi, prawda? Cóż, no, tani nie jest i nie zanosi się, by w dającej się przewidzieć w przyszłości miało się to jakoś wyraźnie zmienić. Jak radzić sobie w tych trudnych czasach? Można założyć sobie fotowoltaikę, do tego pompę ciepła, bank energii, upchnąć w piwnicy i żyć niezależnie. No można, ale koszt takiej inwestycji jest ogromny, a z tym niezależnym życiem z dala od sieci to też bym nie przesadzał. Rozwiązaniem, odpowiedzią na regulacyjne problemy i potężny finansowy próg wejścia może być nasz dzisiejszy bohater, czyli EcoFlow Stream, mikroinstalacja fotowoltaiczna na balkon, o której trochę Wam poopowiadam. Dzień dobry bardzo. EcoFlow Stream to, jak wspomniałem, mikroinstalacja fotowoltaiczna na balkon, którą można sobie samodzielnie zamontować, która nie wymaga zmiany licznika, którą można sparować z bankiem energii, by pozyskiwaną z promieni energię magazynować. Taką mikroinstalację możemy sobie zamontować na balkonie, nawet w mieszkaniu, w bloku, na daszku altany, na działce rekreacyjnej czy na dachu domu, jako swoiste uzupełnienie pełnej instalacji fotowoltaicznej. Ok, tyle wstępu. To będzie nieco szarpane wideo, a może nie tyle szarpane, co mocno punktowe. Wątków do omówienia jest sporo, więc uznałem, że każdy z nich poruszę osobno, by nic nam nie uciekło. Wiecie, rzecz jest naprawdę fajna, więc trzeba tu każdemu z elementów systemu poświęcić wystarczająco dużo uwagi. Zanim zaczniemy, co testowałem? Do testów otrzymałem panel fotowoltaiczny o mocy maksymalnej 400 W oraz magazyn energii w wydaniu All-in-One, czyli rzecz najprostsza w konfiguracji. Pełny pakiet, chciałoby się rzec. EcoFlow oferuje dwa rodzaje magazynu energii. Ten, który podłączamy do mikroinwertera oraz testowaną wersję All-in-One. Pierwsze urządzenie ma pojemność 1,92 kWh oraz moc przychodzącą 1 kW i wychodzącą 1,2 kW do bezpośrednio podłączonych urządzeń oraz 800 W mocy oddawanej do sieci. Ma szczelność na poziomie IP65, potrafi pracować w temperaturach od minus 20 do 55 stopni Celsjusza, wbudowany system samoogrzewania, który włącza się poniżej 5 stopni Celsjusza i 10 lat gwarancji. Co ważne, magazyn jest kompatybilny ze wszystkimi mikroinwerterami firm trzecich, które łączą się z siecią wtyczkami Schuko 230 V. All-in-One to urządzenie, które łączy funkcję inwertera, magazynu energii oraz huba dystrybucji prądu. W trybie on-grid umożliwia pracę z mocą do 2300 W, natomiast w trybie awaryjnym, backup, jego maksymalna moc wyjściowa wynosi 1200 W. Tu ciekawostka, łączna moc paneli, które możemy podłączyć do systemu na poziomie 2 kW i magazyn o pojemności 1,92 kW sprawiają, że użycie dwóch takich jednostek kwalifikuje nas do dofinansowania z programu Mój Prąd 6.0. Finanse. Zanim przeskoczymy do konkretnych konkretów, to kilka słów o kasie. Testowany przeze mnie wariant to wydatki na poziomie 4299 zł za magazyn energii EcoFlow Stream Pro w wydaniu 2 w 1, czy też All-in-One, i jakieś 550 zł za panel solarny Trina. Nie brzmi to dramatycznie, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę fakt, że to pewna przepustka do świata energetycznej niezależności, prawda? Okej, no to czas na trochę narracji praktycznej. Jak zamontować EcoFlow Stream? Krok pierwszy to montaż paneli. Te ważą swoje i trzeba je solidnie zamontować. Szczęśliwie solidna metalowa rama ma dobrze przemyślane nawiercenia. Szkoda tylko, że nie miałem w zestawie żadnych uchwytów mocujących, żadnych nóżek, więc musiałem nieco pokombinować, by jakoś panel na balkonie zamontować. Szczęśliwie, gdy kupujemy pełny zestaw, to producent dba o to, by znalazły się w nim rozwiązania pozwalające na montaż paneli. Następnie musimy podłączyć mikroinwerter. Brzmi tajemniczo, a rzecz jest nader prosta. Ot wystarczy podpiąć go dedykowanym kablem do zwykłego gniazdka sieciowego. Mikroinwerter Stream ma dwa kontrolery MPPT, dzięki czemu możemy podpiąć do niego dwa panele, czy też zespoły paneli po 600 W każdy, które działać będą niezależnie od siebie. To ważne, bo w przypadku choćby częściowego zachmurzenia ciągle będziemy mogli pobierać sobie prąd z tego światła słonecznego, które nie schowa się za chmurami. Co ważne, uruchomienie mikroinwertera wymaga jedynie 3 W mocy prądu na wejściu. To znaczy, że panele produkują dla nas prąd dłużej w ciągu normalnego słonecznego dnia, ale też działają w dni pochmurne. Dodam jeszcze, że podłączenie całego systemu nie wymaga wypożyczania młotowiertarki. Tak, no nie musimy kuć w ścianach. Do zestawu dołączone są płaskie kable NC4, które są tak płaskie, że spokojnie możemy wpuścić je do domu pod zamkniętym oknem. Kablom nic się nie stanie i uszczelkom też nic się nie stanie. Mamy podłączone panele, bank energii i co dalej? Dalej magia minimalizmu, w której prąd dzieje się sam. A konkretniej, załóżmy, że położyliśmy panele, podłączyliśmy kabel PV z mikroinwertera ze złączami paneli, spięliśmy kabel mikroinwertera AC do magazynu energii i dedykowanym kablem AC podłączyliśmy magazyn energii do sieci. Innymi słowy, wszystko pospinane i co dalej? Otóż nic. To wszystko. Podłączamy sobie lampę do kontaktu i lampa świeci, korzystając z energii wyprodukowanej przez EcoFlow Stream. Urządzenia podłączone do obwodu połączonego z AC Pro korzystają z prądu wyprodukowanego przez Stream. To jest naprawdę takie proste. W parze z instalacją EcoFlow Stream idzie aplikacja mobilna. Mamy w końcu 2025 rok, więc to nie dziwi. W aplikacji mamy dostęp do ustawień zasilania, możemy zautomatyzować pracę systemu, podejrzeć dane produkcji w czasie oraz analizy sieciowe, analizy naszych nawyków i stan systemu. Aplikacja podpowie nam też, zasugeruje optymalne strategie oszczędzania. Aplikacja jest bardzo przemyślana, czytelna i przyjemna, ale też, co trzeba podkreślić, naprawdę rozbudowana i wymaga pewnego przeszkolenia, by wiedzieć, co tam w niej poklikać, co pozmieniać i takie tam. Dobrze jest poświęcić kilka chwil na takie autoszkolenie, gdyż całym systemem zarządzamy właśnie z poziomu aplikacji, decydując o oddawaniu energii do sieci, o ładowaniu, o przydziale nadwyżki, no o wszystkim, prawdę mówiąc. Cóż, to po prostu kawał dobrze, rozsądnie zaprojektowanego i napisanego softu. Pytanie, które pewnie padłoby gdzieś w komentarzach, czy trzeba tu wymieniać licznik na dwukierunkowy? Otóż nie trzeba. Jasne, taki licznik zwiększa efektywność inwestycji, ale jeśli ktoś nie chce ogłaszać światu, że ma panele fotowoltaiczne, to nie musi tego robić. Niemniej należy skontaktować się z dystrybutorem, czy w obecnej sytuacji zgłoszenie jest wymagane, czy nie. Co ważne, EcoFlow rekomenduje zgłoszenie instalacji. EcoFlow Stream może pracować na liczniku jednokierunkowym z różnego rodzaju smart licznikami, które będą blokować produkcję prądu przekraczającą bieżącą autokonsumpcję. To sprawia, że z EcoFlow Stream możemy korzystać w pełni zgodnie z własnymi potrzebami i nie musimy martwić się o to, że nadprodukcja prądu zostanie nam naliczona jako zużycie. Dużą zaletą, dużym plusem EcoFlow Stream jest możliwość pełnienia roli backupu energii, jeśli korzystamy z magazynu energii Stream AC Pro. Urządzenie ma dwa wyjścia 230 V, 1,92 kWh pojemności oraz 1,2 kW mocy wyjściowej, co sprawia, że w razie blackoutu pozwoli nam na zasilanie najpotrzebniejszych urządzeń w domu. Rzecz jasna, pojemność magazynu można rozbudować aż do 11,53 kWh. Co ważne, przy braku zasilania z sieci nie działa mikroinwerter Stream, co jest spowodowane regulacjami dotyczącymi bezpieczeństwa. Innymi słowy, przy blackoutie będziemy mogli korzystać z prądu zmagazynowanego w banku energii, ale w naszych domowych gniazdkach nic się nie podzieje. Czas na temat, który poruszył każdy, kto kiedykolwiek gadał ze specem sprzedającym fotowoltaikę. Ile można na tym zaoszczędzić? Cóż, to zależy. Zakładając ceny prądu od 60 groszy do złoty 20 za kilowatogodzinę, to mamy oszczędności od 500 do 900 zł rocznie przy instalacji o mocy 800 W, od 1200 do 2200 zł rocznie przy instalacji o mocy 2000 W. Posiłkując się tymi wyliczeniami, przejdźmy do zwrotu z inwestycji. Instalacja o mocy 800 W winna zwrócić się w ciągu od 2 do 4 lat. Instalacja o mocy 2000 W z magazynem energii o pojemności 2 kWh, która kosztuje między 8 a 10 tysięcy złotych, powinna się zwrócić w ciągu od 4 do 5,5 roku. Na koniec wrażenia praktyczne. Dlaczego na koniec? Dlatego, że trudno się testuje takie rozwiązania. Wiecie, trudno się do czegoś przyczepić, bo zasadniczo wszystko tu działa i nie marudzi. Przyczepię się więc dla zasady do samej instalacji, bo mogę. Panele są duże, a magazyn energii ciężki. Wtarganie ich na balkon nie było czymś super przyjemnym. Z chęcią skorzystałbym z pomocy jakiegoś silnego chłopa, ale akurat nie miałem nikogo pod ręką. Oto minus EcoFlow Stream, który wynalazłem. A poważnie, no takie życie, że zainstalowanie takich rozwiązań wymaga nieco krzepy i dokładności, a raczej umiejętności dostosowania się i podążania za instrukcją.
Po instalacji i podłączeniu wszystkiego po prostu żyłem sobie jak co dzień, a EcoFlow Stream produkował dla mnie prąd. Nie podłączałem do systemu żadnych specjalistycznych mierników, nie sprawdzałem, z jaką efektywnością panele produkują prąd, wystawiłem je na balkon, pospinałem wszystko do kupy i tyle. I działało to świetnie, a możliwość ciągłego podglądu całego systemu w aplikacji mobilnej pozwalała mi sprawdzać, ile prądu zestaw produkuje. Nie wiem, nie potrafię ocenić, czy taki zestaw będzie przysłowiową zmianą na lepsze i sposobem na oszczędności dla wszystkich, ale wiem, że w przyszłym roku sam mocno się nad tym zastanowię. W mojej ocenie jest to absolutnie genialne rozwiązanie, które pozwala na zoptymalizowanie naszego domowego miksu energetycznego. Zasilanie pewnych urządzeń niezależnie, jeśli ktoś ma taki układ pomieszczeń, by na przykład podpiąć sobie listwę z gniazdkami bezpośrednio do magazynu energii i przez kilka miesięcy w roku odpalać telewizor czy konsolę z własnego prądu. No i kwestia backupu energii. Blackouty się zdarzają, awarie sieci się zdarzają, a tu mamy spory zapas prądu, idealny właśnie na takie sytuacje kryzysowe. Podsumowując, to świetny patent na energetyczną optymalizację i coś, co dla tych o podobnych potrzebach do moich, którzy chcieliby pewnego rodzaju niezależną instalację jako backup i jako źródło doraźnego prądu w sezonie. Rzecz zrobiła na mnie wrażenie, więc daję okejkę, daję polecajkę.